Anna Mucha jest z nami.
Jechałam karawanem, tirem, wszystkim po prostu.
No muszę e, powiedzieć ci to, Anno, Mucha nie siada, pokazałaś cojones.
Musisz. No.
Naprawdę.
Wtedy, ale teraz też, ponieważ wracamy z podobnym cyklem do Dzień Dobry T V N. Ja w ogóle muszę odtańczyć taniec radości, słuchajcie, nie pokażę wam, jak to wygląda, jak Mucha się cieszy, bo Mucha robi wtedy różne rzeczy z włosami, ale ja się mega cieszę, że ja tutaj jestem.
No dawaj.
I jak dostałam telefon o tym, żeby, słuchaj, a może wrócimy do tego cyklu, coś zrobimy tym razem, ja stwierdziłam, że muszę zrobić wszystko, żeby wcisnąć to po prostu w swój zajęty kalendarz, bo ja jestem cały czas głównie w teatrze, proszę Państwa. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Na autopromocję jeszcze przyjdzie czas.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka t v n kropka p l.
Wcisnęłam te pięć dni, żeby móc wyjechać gdzieś po prostu dokądś w, w Polskę e, i pojechałam. I wiecie co? To jest dla mnie wyjście i też dostałam, w ogóle dostałam pięć złotych na jeden dzień, na jedzenie, na nocleg, na wszystko, na podróże.
Poczekaj, chcesz powiedzieć, że, że, za, że za piątaka ty po prostu
Że T V N nie płaci.
Znaczy, dodajmy, że minęło osiemnaście lat, a inflacja
przetrwałaś dzień?
Przepraszam.
No właśnie, no właśnie.
jakieś plus sto procent.
Nie, wtedy dostałam sześćdziesiąt sześć euro na sześć dni, na wszystko.
Na?
No to
Czyli dostałaś ponad dziesięć euro na dzień. No to
Tak. A
właśnie, to na
prawdziwy luksus.
dzisiaj, a dzisiaj dostałam pięć złotych na jeden dzień podróży.
bogato było. To gdzie ty spałaś?
To, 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 to nie dość, że inflacja, to jeszcze mniej hajsu?
Oglądaj od poniedziałku w Dzień Dobry T V N, wszystko
No dobrze.
Dobra, ale Aniu, to żebyśmy to uporządkowali.
będziesz wiedziała. Tak.
Zacznijmy od początku.
I zaoszczędziłam. Wróciłam z pieniędzmi.
osiemnaście lat temu musiałaś pojechać na Bałkany.
Tak.
Ile miałaś hajsu, jeszcze raz przypomnij?
sześćdziesiąt sześć euro na wszystko.
Sześć dni.
Tak.
Ile państw?
Sześć. Nie pytaj mnie teraz o państwa, błagam cię.
Sześć państw? To jest do policzenia.
No.
Sześć państw, sześćdziesiąt sześć euro. Szóstka jest...
To ty licz. I szóstego czerwca wyjeżdżaliśmy, e, więc jakby to wszystko było sześć zasad.
<laughs> Okej. I wróciłaś cała i zdrowa. Czyli można powiedzieć, że jesteś prekursorem, pionierem Azji Express.
Tak, no jak widzisz. Tak było, trochę tak było. E, mało tego, powiem ci więcej. Znaczy w ogóle cały pomysł wziął się z tego, że ja podróżowałam samotnie po Azji, e, po, po Chinach akurat e, i ktoś wpadł na pomysł w redakcji, chyba Remik Maścienica, pozdrawiam serdecznie, e, wpadł na pomysł, żeby, a może dać jej kamerę po prostu. I to, była, to był kompletny eksperyment, ponieważ nikt nie wiedział, jak ja się odnajdę, a ja tak naprawdę e, e, kierowałam tę kamerę na siebie, robiłam selfie.
Czyli selfie.
Selfie to jest tytuł mojego najnowszego spektaklu, jedenastego września, września, tak, jedenastego września. Gramy w Częstochowie. Są jeszcze bilety, w Poznaniu już nie ma.
Września to już grałaś raczej. jedenastego września już grałaś.
Autopromocja.
Mhm.
jedenastego października. Kocham cię. Powiedziałam to na głos. jedenastego października. Jak to dobrze się czasem pomylić na antenie. Skierowałam na siebie tę kamerę. E, fantastyczna obsada, komedia, będziecie się świetnie bawić. Skierowałam kamerę na siebie i Moja mama była najszczęśliwsza, ponieważ to były czasy, nie wiem, czy sobie możecie to wyobrazić, kiedy nie było takiego łatwego połączenia. Nie żyliśmy w globalnej wiosce. I moja mama dzięki temu programowi miała co tydzień relacje z podróży swojej córki i wiedziała, że jestem cała zdrowa, że wszystko jest w porządku i tak dalej. Więc to była w ogóle...
No wiesz, ale to nie były łatwe rzeczy, bo przypomnijmy, że to osiemnaście lat temu, to jest dwa tysiące siódmy, dobrze liczę?
Nie była łatwa. Jezus Maria, jak ty mnie dzisiaj rozliczasz po prostu.
Mm.
Ja nie jestem dobra z matematyki.
W dwa tysiące siódmym roku, w dwa tysiące siódmym roku podróżujesz po Bałkanach, które wciąż jeszcze trochę otrzepują się z tej trudnej historii.
No nie było, to by, były trudniejsze momenty.
Belgrad, przypomnę, kilka lat wcześniej był jeszcze bombardowany, a ty tam sobie samotna dziewczyna z panem operatorem,
Który też trzeba dodać, że jest cudownym, fantastycznym człowiekiem, ale nie jest dominujący. Bo chodziło o to, żeby znaleźć kogoś, kto właśnie nie będzie, wiecie, nie weźmie mnie za rękę i nie będzie teraz samcem alfa i nie będzie mówił, dobra, to robimy to i to.
a byliście tylko we dwójkę.
Gosk, tak, jest fantastycznym towarzyszem podróży, ale jest człowiekiem, który potrafi oddać pole i przestrzeń. Myśmy pierwszego dnia w Tiranie trafili na bankiet w teatrze, bo ja pierwsze co zrobiłam, to pobiegłam do teatru szukając tak zwanych swoich, więc najpierw na bankiecie się najadłam.
Rozumiem, że po albańsku jesteś biegła.
<laughs> W ogóle fluent po prostu. E, najpierw się najadłam, potem się napiłam, nikt nie chciał mnie przenocować, więc zaczęliśmy penetrować e, kulisy, zaplecze techniczne w teatrze i się zbunkrowaliśmy w teatrze. Okazało się, że ktoś wymyślił absurdalną zupełnie zasadę i pomysł, że my się nie możemy myć. Więc korzystaliśmy z tego, że był basen w Albanii, w Tiranie mają basen z tyłu w teatrze, więc korzystaliśmy z tego, że był basen. Ja się zatrudniłam na myjni samochodowej, żeby się nie myć. Spotkanie z tirowcami, które do dzisiaj wspominam. To była jedna z najpiękniejszych podróży w życiu, jakie odbyłam, a trochę ich odbyłam.
A czy coś niebezpiecznego się wydarzyło w czasie tej podróży? Takiego, które zagrażało twojemu życiu albo zdrowiu?
No, znaczy były dwie takie sytuacje, które były y, trudniejsze dla nas. Jedna to była sytuacja paradoksalnie, spotkanie z policjantami w Serbii, e, którzy to policjanci um,
Mhm.
Nazwijmy sprawę po imieniu.
proponowali mi seks za podwiózkę. <laughs> Nazywając rzeczy po imieniu, to tak, to tak to wyglądało.
Chciałeś po imieniu, Maćku.
I wtedy Gosk się bardzo przydał. Rzeczywiście, w sensie to, że on był przy mnie.
Sam fakt, że był.
Tak, sam fakt, że był i, i, i że miałam jakiegoś towarzysza. Zresztą później się dowiedziałam, że yy, jakby to był taki najbardziej niebezpieczny element. No i drugi moment niebezpieczny to był moment, kiedy ktoś nam opowiadał jakąś historię, jednocześnie wioząc nas w swoim samochodzie i sięgnął do schowka i wyciągnął broń. I okazało potem się, że to była zapalniczka, zabawka. Natomiast ten moment, kiedy sięgnął po broń i wyciągnął ten pistolet i skierował w kierunku Goska, to był moment, kiedy ja wciągnęłam powietrze z kabiny i było takie <gasps> i na chwilę się wszystko zatrzymało.
Przypominamy, że mówimy o Bałkanach sprzed dwudziestu lat, gdzie broń, o, o, było łatwiej o broń niż o świeże mleko.
Tak. No tak.
Ale teraz wspaniali ludzie i wspaniałe miejsca.
Ale cudowni ludzie, naprawdę.
Natomiast teraz Polska, pięć złotych. Wydaje się, że kryteria zostały zaostrzone.
Też mi się tak wydaje, prawda?
Nie? Mówię, cały czas Ta inflacja mi daje <laughs> z tyłu głowy, że za pięć złotych to w tej chwili trudno.
Oczywiście warunki były trochę sztuczne, no bo znam język, troszkę mnie ludzie znają.
Mówisz o polskim. <laughs>
Tak, mówię o polskim i mówię o sytuacji, w której um, ja nie miałam pieniędzy, ale ma, mam kredyt zaufania u ludzi. E, natomiast wiecie, czego ja się bałam? I tu się wzruszam znowuż. Ja się bałam, że ja jestem pancią z telewizji, że jestem pasożytem takim społecznym, że, że tak jestem odbierana, że wiecie, no jestem tą Warszawką po prostu.
Że tak jesteś odbierana.
Można mnie dotknąć i ten.
No i jak?
I oni, w sensie reżyser wymyślili mi, produkcja wymyślili mi pewne zadania. Oglądajcie to koniecznie, ponieważ ja się przekonałam, że y, po pierwsze jestem kobietą, która żadnej pracy się nie boi. Po drugie, y, był taki moment, kiedy y, y, zeszłam, że tak powiem, pod strzechy i na strzechę weszłam. I to był chyba najfajniejszy z mojej perspektywy odcinek, ponieważ panowie się ze mną nie cackali, chociaż pewnie po dwudziestej drugiej użyłabym innego słowa. I yy, yy, nauczyłam się czegoś, czego, mm. czego prawdopodobnie bym nigdy w życiu nie dotknęła i nie spróbowała, gdyby nie ta szansa.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.